Karol Wojtyła z Niepołomicami był związany bardzo mocno, ponieważ ta osobowość świętego papieża była tak bardzo bogata, że on miał naturalną tendencję do nawiązywania bardzo głębokich relacji. Zresztą jego filozoficzne podejście do człowieka to było także, wyrażało się w tym, że rozwijał filozofię spotkania z drugim człowiekiem. Stąd to bogactwo i wyraziło się także w relacji z Niepołomicami. Myślę, że zaczęło się od sportowych pasji, gdy tutaj kajakiem przypłynął do Niepołomic, o czym wspomina pani Wanda Półtawska. Odkrył także, że tutaj znajduje się sanktuarium świętego Karola Boromeusza, jego patrona. Stąd wielokrotnie tutaj bywał, o czym mówił zarówno w swoim liście na jubileusz 400-lecia sanktuarium w 1994 roku do proboszcza ówczesnego księdza Józefa Rzadkosza, ale też bywał wcześniej. Ksiądz Fidelus zapraszał go wielokrotnie, żeby celebrował odpusty ku czci świętego Karola Boromeusza i zachowało się jedno z kazań, które on wtedy wygłosił podczas tego odpustu. Tak więc te związki były najpierw takie głęboko duchowe, ale były też związki takie ludzkie, głębokie przyjaźnie, które przede wszystkim wyrażały się w tym, że niepołomiczanie na przykład odwiedzali go ze szopką niepołomicką, która to szopka niepołomicka znajduje się obecnie w depozycie Muzeum Niepołomickiego. I to była szopka, w której puszczało się, jak to określają niepołomiczanie, lalki. I były specjalne przyśpiewki kolędowe towarzyszące temu puszczaniu lalek, czyli odgrywaniu tej kolendy ze szopką. Kolejną taką Nicią przyjaźni no to były pielgrzymki, które wiem przynajmniej, że o dwóch, trzech, które odbyły się z Niepołomic do Ojca Świętego, do Watykanu. Ale jeszcze wcześniej były także odwiedziny indywidualne, na przykład do księdza Fidelusa, odwiedzał księdza Fidelusa, księdza Andrzeja Fidelusa, proboszcza tu wieloletniego, najpierw wikarego od czasu wojny, a potem po wojnie wieloletniego proboszcza. Ksiądz biskup Karol Wojtyła lubił księdza Fidelusa także ze względu na jego poczucie humoru. Była na przykład bardzo znana i pamiętana przez niepołomiczan wizytacja kanoniczna w roku 1960, gdy jeszcze ksiądz biskup Karol Wojtyła odwiedzał Podłęże i wizytował budujący się kościół. Trzeba wspomnieć teraz, że kościół w Podłężu to jest ostatni kościół, który konsekrował przed wyborem na stolicę Piotrową kardynał Karol Wojtyła. Ten kościół obchodzi 40-lecie też erygowania swojego istnienia, z parafia obchodzi, prawda? Więc to są takie związki z Niepołomicami, ale patrzę tutaj też na takie ślady materialne, a więc kronika parafialna, gdzie jest napisane Vidimus in visitatione nostra canonica generali diebus, no i tu już moja łacina się kończy, 18 do 20 września 1960 roku i tu jest Karol Wojtyła, jeszcze wikariusz generalny, prawda? Więc to jest tutaj ten tekst, się znajduje w kronice parafialnej. Kolejny taki ślad tejże wizytacji to jest podpis w księdze bierzmowanych. Mianowicie warto podkreślić, że wtedy Wojtyła wybierzmował 499 kandydatów do bierzmowania. Takim świadectwem więzi jest szkoła imienia Ojca Świętego Jana Pawła II, Jest to jakieś wyzwanie też, ponieważ patron jest wymagający. Stawia wysokie wymagania. Ja bardzo podziwiam, że próbuje szkoła dorastać do tego poziomu, naśladować, czerpać i to jest piękne. Myślę też o tym, że bardzo dobrą rzeczą jest to, że tam w holu tej szkoły, zespołu szkół imienia Ojca Świętego Jana Pawła II znajduje się klęczący biskup Wojtyła, ponieważ rzeźba powstała w oparciu o fotografię, która została zrobiona w 1960 roku, gdy wizytował parafię Niepołomice.